Cześć, z tej strony Braciak, jest 16 marca. To jest krótki filmik z cyklu tych, co u mnie na pasiece. Dzisiaj jest ładny, słoneczny dzień. Zaraz Wam pokażę, jak to wszystko wygląda. Trochę pod słońce tu chyba będzie. Wiosna się budzi. Zaczęły kwitnąć wierzby. Trochę ruchu jest już na wierzbach. O, tutaj widać. Ła, ile pszczółek konsumuje. No właśnie te wierzby sadziłem trochę ponad półtora roku temu ze sztobrów z Instytutu Pszczelarstwa w Puławach. No i jak widać, to się sprawdza. Zobaczcie, ile na nich jest pszczół. To jest w zasadzie drugi okres wegetacyjny dla tych wierzb tutaj. Niektóre z nich porozsadzałem, poprzesadzałem już. A na pasiece mały remont się wydarzył. Zaraz tam podejdę. Zobaczymy. Tutaj mała łąka krokusowa. Ale krokusy w zasadzie przekwitły. One kwitną już tutaj od końcówki stycznia, początku lutego. Więc no za wiele pszczoły z nich pożytku w tym roku nie miały. A jeżeli chodzi o moje rodzinę, to co tutaj widać? Widać, że żyją. Ruch spory. Wszystkie ule latają. Jutro może nakręcę krótki film i pokażę, co się dzieje od góry. A dzisiaj to pozwolę im sobie polatać bez ingerencji z mojej strony. O, tak ten ruch wygląda. No kojąco dla mnie. Zwłaszcza, że to mój drugi sezon pszczelarski tak naprawdę. Druga zimowla. No jak zwykle dla początkujących to jest stresujące, jak to się wszystko uda i czy pszczoły przeżyją. Martwiłem się trochę o ten ul drugi z tej strony, bo pszczoły do tej pory nie wychodziły z niego. Inne ule się już powlatywały, a tam ruch był w zasadzie pojedyncze pszczoły. A dzisiaj, jak widać, pszczoły wykorzystały pogodę i wszystkie latają, targają pyłek, więc sympatycznie.
A jeżeli chodzi o to, co u mnie tutaj słychać, no to przystąpiłem do remontu tego pastwiska pszczelego. Chciałem go tutaj bardziej dostosować dla przyjęcia kilku, może kilkunastu uli więcej. Udało mi się poprzesadzać tutaj taką trawę, którą wycinałem w innych miejscach mojej działki. No i tutaj na razie tak to wygląda. Jest przygotowane pod łąkę kwietną. Jak tylko się pojawi możliwość, to zasieję tutaj trawę i nie będę jej tutaj musiał za często kosić, bo to się chyba 2 razy w roku kosi. Więc pszczoły będą miały blisko pożytek, a ja będę miał czyściej na pasieczysku i nie będę za bardzo się musiał o to troszczyć, o pielęgnację tego. A dla mnie jest wygodniej, bo już nie będą tu rosły te wszystkie chaszcze, pokrzywy. No a tutaj przesadziłem też kilka z tych wierzb pszczelarskich. No i widać, że tu już jedna z nich, niektóre z naszych pąki zaczynają rozkwitać. No jak to porośnie kilka lat, to pszczoły będą miały zagwarantowany pożytek blisko uli. Nie będą musiały daleko latać. To tyle dzisiaj z mojej przydomowej pasieki na Kujawach. Jutro będę robił wgląd od góry, to coś nagram, więc zapraszam do oglądania ewentualnie jutrzejszego filmiku. Cześć!